W dzisiejszym odcinku. Czemu Psychofan jest na koncie X Mateusza? Czy to jest jego Discord? Psychofan, czyli największy oszust na świecie, włamał się na konto X Mateusza i powrócił do nas. Zobacz, co zrobi na jego koncie, oglądaj do końca i się o tym przekonaj. Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony QUAFKU. Słuchajcie, na samym wstępie każdy zostawia łapeczkę w górę, żeby było ich bardzo dużo. Słuchajcie, dobijamy rekord łapek w górę i słuchajcie, jesteśmy sobie na serwerze ACMC.pl, na którym musicie wbić ACMC.pl, tak właśnie. I słuchajcie, każdy zostawia teraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo jeżeli nie zostawisz subika z dzwoneczkiem, stary, to pójdziesz za tydzień do szkoły, a jeżeli zostawisz łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, jeżeli zostawicie właśnie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, to słuchajcie, będzie strajk nauczycieli, będziemy siedzieć w domu i będą wakacje dłuższe, no i będą fajne wakacje, więc słuchajcie, każdy zostawia łapeczkę w górę właśnie, dobijamy 100 tysięcy subów już w sumie niebawem, bo już 50 tysięcy jest, więc spoko, słuchajcie. I co, jesteśmy sobie właśnie na serwerku, fajnie jest, fajnie, fajnie, tutaj Krzysiek i ty napisał, siema, subuję cię od niedawna, siema, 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 siema. I słuchajcie, jesteśmy sobie dzisiaj w normalnym odcinku na kanale. O, proszę bardzo, jaki piusiuś, siema, piesiuś. Ej, ja lubię takich w sensie, no nie, żeby nie było nic, ale lubię takich Ej, gdzie on uciekł? Ej, dobra, ja nie pamiętam jego niku, a on mi uciekł. Kurde, miałem mu dać jakieś rzeczy, słuchajcie, ale dobra, trudno. Mamy sobie w ogóle tutaj ukośnik trolli, patrzcie to, możemy sobie Herobrine tutaj zespawnić i w ogóle, więc wszystko jest spoczko. I słuchajcie, idziemy sobie właśnie dzisiaj do losowych graczy i zobaczymy, czy jest Mateusz na tym, na serwerze. Nie wiem, jak się nazywa Mateusz na YouTube. Mateusz i ty, znaczy na serwerze. O, jest Mateusz i ty 23, czekajcie, gdzie on jest? Jest Mateusz i ty 23, gdzie on jest? O, Mateusz, siema! Siema Mateusz, co tutaj robisz? Siema, siema. Ej, halo, halo, ej, czemu X Mateusz zniknął tutaj, jak tutaj... Ej, halo, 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 to poczekajcie, bo ja tutaj miałem laga chwilę i X Mateusz mi zniknął, słuchajcie, więc to jest naprawdę bardzo dziwne. I słuchajcie, dobra, gdzie jest X Mateusz? X Mateusz i ty 23. O, siema X Mateusz, ej, halo, co to jest za chatka? Siema, siema, ej, X Mateusz, siema, stary, co tutaj robisz? Siema, siema, napiszę siema, siema, ej, siema X Mateusz. O kurde, ja mogę tutaj oczywiście wrzucać ten. Ej, co to jest za chatka? Ej, bez kitku. Bez kitku XD, bez kitku, ej, czekajcie, bo tutaj mam bardzo głośno ten. I co to jest za dom? Ej, słuchajcie, ja mogę sobie latać, ale co? Uwaga, groźny pies. Moja willa. Aha, dobra, czekaj, czekaj. Siema, siema, dobra. Wow, ej, X Mateusz, ej, czekajcie, bo X Mateusz tutaj strzela we mnie, ale ja, on, czekaj, X Mateusz, co ty robisz? Ej, X Mateusz, zostaw, stary, bo lagi będą, zostaw, zostaw X Mateusz, ty dobra, ej, ja muszę mu napisać, że help up, nagrywasz? Ej, czekajcie, nagrywasz, nagrywasz i zostaw, nie spawn, nie spawn, no nie, nie puszczaj, no nie rób tak, bo lagi będą. No w sensie chodziło mi o te fajerwerki i spawnowanie tych Herobrine'ów, ale spoko. Dobra, spoko, czekajcie, o co tutaj ma? On ma jakąś willę tutaj, spoko.
Proszę bardzo, jesteśmy sobie... O, tu jest skrzynki, nic nie ma, okej. Ej, to jest fajne, to jest jego dom chyba, X Mateusz, nie masz bana. Ej, X Mateusz, <laughs> czekajcie, bo tutaj X Mateusz, ty pisze do mnie. Spoko, stary XD, chodź Discord. Dobra, zadzwonimy tego na Discordzie, czekajcie. Wow, dobra, to jest jakieś jego mieszkanko chyba. Wow, ale to jest strasznie przyjemnie. Ej, to wygląda, jakby on był jakiś stary, jakiś naprawdę stary bogaczem, nie? Bez kitu, skąd tyle miał rzeczy tutaj? Nie wiem, X Mateusz, ale spoko. Aha, jakieś itemy są tutaj w tych skrzynkach. Aha, wszędzie są prawie, że złote jabłka i jakieś sety. Aha, ej! Czemu on mnie sprawdza? Czemu X Mateusz mnie sprawdza w tym momencie? Co? Ej, co? Ej! X Mateusz, ej, halo! Ej, ludziska, ja nie wiem, co się dzieje, słuchajcie, czemu X Mateusz chce mnie sprawdzić? <laughs> MSG X Mateusz, ty... Ej, on może chciał, żebym odszedł od tego miejsca, aha! Ja wiem, co on chciał, ej, dobra, dobra, X Mateusz, ej, stary, chodź Discord. Możesz gadać? Czekaj, możesz gadać? Nie wiem, słuchajcie, zobaczymy, co on zrobi, ale mi się wydaje, że normalnie, co nie? Ej, ale naprawdę, tutaj pozdro i ty ludzie piszą, nie wiem czemu, ale spoczko, dobra. Oczywiście, możemy tutaj w sobie zobaczyć, co tutaj mają. Ej, lol, tu są jakieś tabliczki. Aha, dobra, X Mateusz tutaj jakieś tabliczki zrobił, wow. Czekajcie. Co to jest? Halo? Czekajcie. Co to jest? Mam innego Discorda, spoko, podaj. Ej, dobra, spoczko, ej, stary, my zawsze jak żyjemy tutaj, to normalnie mi odpowiada, nie wiem czemu tak. Ale spoko, zawsze wbijam Discorda, czekajcie, co to jest? Ej, zniszczę to, żeby to zobaczyć, co tutaj pisze, dobra? Czekajcie. Co? Hasło do konta? Jajka 598. Co? Ej, ja wiem, kogo to jest hasło, ale nie, no czekaj, no X Mateusz, po co ty zapisałeś swoje hasło tutaj? Aha, czekaj, nie, dobra, idę do niego dzwonić, słuchajcie. Dobra, jak on niby ma innego Discorda? Dobra, dzwonimy do niego, dobra. Ej, słuchajcie, bo X Mateusz tutaj nie odbiera i nie wiem, czemu tutaj ja mam, ale mam rzucane TNT. Siema, ej, X Mateusz, stary, czekaj, może napiszę mu. Ej, bo naprawdę ode mnie nikt nie odczytuje, to jest naprawdę bardzo dziwne i nie wiem, czemu mnie tak w sumie. Ej, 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 no kurczę, ej, czekajcie, bo naprawdę mi tutaj. Czekaj, czekaj, X Mateusz, czekaj, czekaj, trzeba będzie go tutaj wziąć, czekaj. Stary, odbierz Discord. Ej, bo on nie odbiera Discorda, niech on to przeczyta w ogóle. Czekaj, chodź tutaj, stary, czekaj. Ej, co on to niszczy? Czemu on niszczy swój dom? Czemu on niszczy swój dom? X Mateusz, stary, ja mam z tobą nagrać odcinek, mordo, ty moja, no chodź tutaj, stary. No zobacz, co do ciebie napisałem, no ty nie możesz taki być. No dobra, napisał przynajmniej, dobra. O, coś odpisuje, ale czemu on nie zadzwoni na Discordzie? Przecież to jest normalna sprawa, no halo, X Mateusz, a jakby mu to on, to bym, no wszedł na Discordzie i normalnie napisał, co nie, więc no. Czekajcie, bo on do mnie napisał może Fearjerze, Firjerze, czy frajerze. To chyba miało być frajerze.
Frajerze. O kurde, czekajcie, X Mateusz, czemu on ma takie ADHD tutaj? Czekaj, czekaj, X Mateusz, stary, dobra, ej nie, dobra, to już jest, się robi poważne, idziemy go zaraz sprawdzić, czekajcie, trzeba go uwięzić i powiedzieć mu, żeby naprawdę podał tego Discorda, żeby wszedł na Discorda, bo X Mateusz sobie chyba jaja robi, chyba nas troluje, słuchajcie. Czekaj, X Mateusz, czekaj, kurczę, placha, trzeba mu napisać to, bo nie da rady, inaczej nie ogarnie. Ej, napiszę tak, o i tutaj będę strzelał piorunami, żeby tutaj zobaczył. O dobra, dobra, jest, widzę, widzę, dobra, jest tutaj, widzi, ej, dobra, stary. Chodź, stary, na Discord. Ej, on naprawdę coś robi mnie w balona, stary, nie odbiera ode mnie. Coś jest tutaj. Kup se klej. Aha, czekajcie, dobra, okej, wiecie co? Ja muszę tutaj napisać chyba na grupie. Dobra, nie, sprawdzamy go, czekajcie, bo X Mateusz nas robi w balona. On wie, on chce chyba zrobić nam jakiegoś pranka, X Mateusz. Okej, dobra, stary, jesteś sprawdzany, X Mateusz. Podaj Discorda. Podaj Discorda, X Mateusz. Podaj <laughs> X Mateusz, pan ludzie się na czacie cieszą. No bo stary, ty jesteś sprawdzany. Jak ja? Ej, jakim cudem ja jestem sprawdzany? Co X Mateusz pisze? Przecież to ty jesteś sprawdzany, stary. Dobra, okej. To podaj Discorda. To podaj Discorda. <laughs> O kurde. O kurde. To będzie spoko. Dobra, spoko, zobaczymy. O dobra, podam Discorda. Discord. Ej, czemu Discord? Ej, bo ludzie myślą, że my robimy takiegoś pranka, to tak w sumie nie jest. Podałem. Ej, X Mateusz chyba nie wie dzisiaj, że chce normalny odcinek dzisiaj nagrać. X Mateusz, no! Dobra. Dodaj mnie, Quafku. Dobra, dodaj mnie, Quafku. Dobra, zobaczymy, czy mnie dodać tutaj na listę znajomych. W sumie X Mateusz, nie wiem, czemu mnie nie dodasz, ale stary, jeżeli... O, typek się reklamuje na czacie, dobra, usuwamy, banujemy, bl, pl, chat clear. Stary, byłem pierwszy X Mateusz od ciebie, ale X Mateusz, kurde, dzisiaj jest niesamowity. Czemu on uciekł? X Mateusz, kurczę, no. Czemu on czyści czat? On się bawi w ogóle. To co on tutaj robi? Nie, ej, słuchajcie, to jest naprawdę... Czekajcie, muszę napisać do X Mateusza, czemu on... Dobra, piszę do niego na Facebooku chyba. Ej, słuchajcie, on dalej mi nic nie podaje, to jest naprawdę uciążliwe, stary, bo... Mordeczki moje, ja nie wiem czemu, dobra, MSG X Mateusz, i ty weź... Wejdź na Discord, kurde. Ej, nie, naprawdę, bo on zawsze jest na Discordzie, nawet chyba teraz jest i nie odbiera po prostu ode mnie, co nie? A to jest dziwne, bo on jest dostępny na Discordzie, a jest na serwerze, no więc lol, nie wiem czemu to jest taki problem, żeby kurde do mnie zadzwonić, nie? A chcieliśmy posprawić dzisiaj graczy i spoko by było. A ja naprawdę, o, i napiszę okej, no dobra, okej, to podaj, nie? Okej, to podaj, no stary, to jest normalna, tutaj kurde, normalna rzecz. Ej, dobra, on tutaj stoi, w sumie nie wiem, czy to wrzucę na YouTube'a, bo jak tak to będzie. W sumie to chciałem to chwilę załatwić, a on się ze mną bawi, ale spoko, przynajmniej fajny odcinek będzie. Quafku, 5512. Ej, czy to nie jest, czy ten Discord to nie jest Discord Psychofana? Ej, halo, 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 czemu mój Psychofan jest na koncie X Mateusza? Czy to jest jego Discord?
O nie, idę to zobaczyć. Halo, o, ej, nie niszcz tego. Ej, dobra, czekajcie, idziemy go odsłuchać. Dobra, ej, idziemy szybko, dzwonimy do niego. Dobra, mordeczki, patrzcie to! Jesteśmy sobie tutaj i właśnie Quafku do mnie dzwoni, patrzcie to! Masakra, dobra, ej, właśnie on teraz do mnie dzwoni, czyli to jest... Ja pierdzielę, czyli ja tak naprawdę nie rozmawiałem z X Mateuszem, tylko z Ja pierdzielę, i skąd on ma tutaj rang? Halo? Halo? X Mateusz? O kurde. Stary, skąd ty masz tutaj rangę?
Włamałem się!
Jak się niby włamałeś? Jak się włamałeś na Dobra, stary, stój, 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 stój. Nie ruszaj się, stary, nie możesz tutaj chodzić. Dobra, stój, patrz. Pokażę ci trik. Wiesz co? Stary, musisz stanąć. Stój, no nie niszcz spawna, stary! Nie niszcz spawna, co ty robisz? Ty, stary, ludzie myślą, że jesteś X Mateuszem. Psujesz dobre imię X Mateusza, stary. Będziesz na YouTubie, dobra, nagrywam to. Trudno, będziesz na YouTubie, dobra, stój.
No i co? I dobrze.
Stań w miejscu, stań w miejscu i weź escape kliknij i rozłącz. I rozłącz się z serwerem, spoko? I po prostu wyjdź.
Nie mam.
No stary, masz na pewno, no przecież każdy to ma, przecież to jest normalne. Dobra, słuchaj, powiedz mi, co ty tu w ogóle zrobiłeś za domek? To był twój domek czy X Mateusza?
I proszę.
Zostaw to, człowieku!
Nie.
Ja pierdzielę, człowiek, dobra, pokaż mi co ten domek mi pokaż. To był twój domek czy X Mateusza? Pokaż mi raz, raz, dwa. I nie możesz go...
Nie.
I nie możesz tak go budować, stary, bo to jest X Mateusza, co nie? Bo X Mateusz zawsze tak buduje.
A widzisz, co ja mam? O, mam, patrz.
Zostaw to!
<laughs>
Stój, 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 stary, mordo, mordo, mordo. Nie, ej, naprawdę, bo... Naprawdę zostaw. Stój, no nie rób tego, proszę cię. Zostaw to. Zostaw to. Zostaw to, ty psychofanie.
I co teraz?
Co ty zrobiłeś?
Ci wypełniłem
A dałeś tutaj barier bloki, stary. Myślisz, że co, że to mnie powstrzyma? Dobra, człowiek, dobra, stój. Zróbmy to tak, czego chcesz, stary, czego chcesz? Czemu ci się wkradłeś na konto X Mateusza? Jakie X Mateusz ma hasło? A w sumie nie mów, bo to jest tajne.
babę.
A...
Widziałeś, ja to widzę. Do Minecrafta takie ma.
No widziałem, czyli on ma takie hasło do Minecrafta, serio?
<laughs> No.
A skąd ty to wiesz?
Wiem.
I czemu ty się w ogóle teraz wziąłeś, stary? Na koncie X Mateusza ja miałem z X Mateuszem nagrać, stary, odcinek, w którym normalnie sobie sprawdzamy graczy, a ty teraz będziesz tutaj chodził. I nawet nie waż się tepać do nikogo, żeby go tam pozabijać i trollować, bo stary, to się źle skończy.
Dobra.
Nie waż się... Gdzie ty jesteś?
O.
No nie tepaj się do ludzi, przecież to jest prywatne, stary, to nie ty to... Zostaw, przynajmniej im nie psuj gry. Nie psuj im gry, ty psychofanie, proszę cię. Człowieku, dobra, zróbmy to tak, stary, ty miesiąc czasu cię nie było i nagle wracasz i nie no, nie miesiąc, ale 2 tygodnie cię nie było i nagle wracasz i wszystko niszczysz. Zostaw to!
<laughs> Zniszczyj to gildię, Zniszczę gildię.
Ja pierdzielę. Dobra, sprawdzam, sprawdzam. Nie niszcz im gildii, o nie, tego nie zrobisz. Gdzie ty jesteś, ty psychofanie? Wiesz, człowieku, że ja mogę cię podać na policję za to? Dobra, stój. Stój, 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 stój. Dobra, dobra.
Byłem z bratem na wakacjach i <laughs> dlatego wróciłem, lamusie, fajfusie.
No byłeś z bratem na wakacjach, spoko. I co, i przez cały czas mogłeś sobie zniszczyć ten serwer, ale wolałeś czekać na to, żebym ja wrócił, tak?
Nie miałem komputera.
Nie miał, a tak, nie miałeś komputera. A, ej, właśnie, bo nie rozmawiałem z tobą.
A, widziałem ciebie, jak byłeś na wakacjach.
Właśnie, skąd ty masz te zdjęcie moje?
Wakacjach.
Ty, w ostatnim filmiku, w którym ty to dałeś, dodałeś te zdjęcie, człowieku, dobra, to się robi stary nie, to się robi stary złe. Dlatego idź na spawna teraz, idź na spawna, albo nie, chodź.
Spawno zniszczę,
Nie, nie, czekaj, czekaj, dobra, stój, ale poczekaj, dobra, okej, tak, zniszczysz, zniszczysz, tak.
Spawna.
Stój, ale dobra, ale no zostaw to, po pierwsze, a po drugie, zostaw na chwilę. Z czego ty się śmiejesz? Czemu ty to zrobiłeś?
<laughs> Niszczę spawna.
Zostaw to! Ej, dobra, to patrz, co ty zrobiłeś! Człowieku, to się... Ja pierdzielę. Co ty zrobiłeś w tym momencie? Ty wiesz, że to jest nie... Wiesz, że to jest stary tyle do odbudowywania. Dobra, człowieku, idź stąd, ja idę to odbudować. I masz się nawet nie odważyć tutaj wbijać, człowieku, rozumiesz to? Ja pierdzielę, wszystko niszczysz, weź już przestań. Nawet nie mam z tobą ochoty gadać. Człowieku, weź już sobie stąd idź, po prostu. Cały czas jakieś problemy przez ciebie. Co nie? Stary, przez ciebie tutaj wszystko muszę odbudowywać. Ja pierdzielę.
Walę serwer.
Co?
Serwer włączę.
Nie wyłączaj serwera, człowieku, zostaw i daj innym pograć, człowieku, nie tylko ty tutaj jesteś. Ja pierdzielę.
Jestem
Zostaw już, ogarnij się, ja pierdzielę, nawet nie wiem, gdzie mam tutaj to setować. Człowieku, ty jesteś nienormalny, no i patrz, co ty zrobiłeś, z połowy świata żeś zniszczył. Ja pierdzielę, i co teraz powiem adminom, stary? Patrz tutaj, o, wchodzi się pod wodę i już jest pół, nie ma połowy rzeczy. Ja pierdzielę, i co chcesz powiedzieć moim widzom, bo ja to nagrywam. Ludzie, jak tutaj chcecie wbić, to wbijcie tutaj i nie wiem, no zobaczcie, co ten psychofan tutaj zrobił, no. Masakra. Ja pierdzielę, ty jesteś człowieku. No co się śmiejesz, ja pierdzielę.
A myślisz, że dlaczego dzisiaj tyle razy trwał serwer?
Chcesz powiedzieć, że coś robiłeś?
Nie. Domyśl się.
Ja pierdzielę, dobra, i dobra, słuchaj. Po pierwsze, skąd znasz hasło do X Mateusza konta, bo to nie jest śmieszne. Ja już mam dosyć ciebie, ja już mam ciebie dosyć i proszę stąd wyjść, wyjdź z tego serwera. Po prostu stąd wyjdź, po prostu wyjdź i będziemy żyli w spokoju, ty i ja.
Nie.
Dobra?
Dobra.
Stój, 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 chcę z tobą tutaj zagrać, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chcę tutaj z tobą zagrać, kurde, nie wiem, w papier, kamień, nożyce za chwilę, nie?
Włączyłem serwer.
Normalnie. Czemu wyłączyłeś serwer?
<laughs>
Człowieku, no wyłączyłeś nam serwer, ty jesteś normalny, zbugowałeś cały serwer.
I co teraz?
No ale co teraz zrobię ja? No przecież to teraz... To wszystko będzie na mnie teraz, stary, jest 200 osób na serwerze, a ty zniszczysz ten serwer.
Cheatowałem 2, 7, 3, 6, 8, 0, 7, 6 bloków.
Psychofan, jesteś po prostu niemożliwy. Dobra, człowieku, ja mam z siebie już dość. Nie wiem, jak ja tam wejdę zaraz jeszcze raz, od razu cię banuję.
A 27 milionów bloków cheatowałem.
Ile?
Milionów.
27 milionów?
Nie masz tyle subskrypcji nawet, lamusie.
No ty, żebyś miał tyle, nie wiem, kurde...
Mam.
Żebyś tyle miał, kurde...
Patrz, wyłączyłem serwer,
Mili, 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 mili litrów krwi.
zaraz biję tyle na jeszcze raz i pokażę.
I ja się zbanuję od razu, tylko tutaj wejdziesz, to od razu się zbanuję z człowieku, rozumiesz to? I pozdrów YouTube'a, pozdrów YouTube'a, pozdrów YouTube'a.
Banuję X Mateusza. Nie banuj X Matusia.
Nie, zbanuję X Mateusza, tak, ale potem dam mu bana, albo nie wiem, dam mu jakiś inny nick, żebyś ty nie wiedział, jak on się nazywa, bo ty, człowieku, się wpierdzielasz każdego. Jeszcze może powiedz, że znasz moje hasło.
Tam.
Nie znasz, nie znasz, to nie mam opcji takiej. X Mateusz, może podglądnąłeś go jakoś.
Dać ci pierwszą literę?
Nie chcę znać pierwszej litery mojego house'a, bo przecież ją znam. Więc stary nie chcę, no to jest logiczne, nie?
Drugą?
Nie?
Tak.
Dobra, człowieku, idź sobie już stąd. Nawet rozłącz się, dobra? Rozłącz się po prostu i easy będzie, stary, dobra? Okej? Umawiamy się tak?
Nie.
Ja nie wierzę, człowieku. Dobra, ty masz w ogóle X Mateusza masz na gościu, na awatarze na Discordzie, no człowieku, ja już mam ciebie dość, stary. I serwer wyłączyłeś, no i co teraz mam zrobić?
Za chwilę wbiję i ci pokażę.
Dobra, ja słuchaj, stary, piszę do właściciela tutaj i stary cię banujemy już na amen, stary. Ej, człowieku! Dobra, czekaj, jeszcze raz to nagram, dobra. Znaczy to dogram, w sensie teraz, dobra. Masakra, ja pierdzielę, to po prostu jest niewiarygodne, co ty robisz, stary. I działa serwer, ja pierdzielę w końcu, po takim czasie. Nice, ej, słuchaj. Co ty żeś zrobił, że ten serwer wywaliło? Tyle bloków, które to bloki, które to bloki? Ja pierdzielę.
Jeden.
Zostaw to już! O kurczę, nie, to musisz zostawić, stary, bo to jest w ogóle dla graczy, nie dla ciebie, rozumiesz to? Dobra, stary, zostaw to!
Tak, ale ja chcę to...
Okej, dobra, zostaw to, już się tutaj nie baw, człowieku, proszę cię, no. Czemu ty to w ogóle niszczysz? No przecież to ci sprawia frajdę jakąś.
Żebyś wiedział.
Żebyś wiedział, ja pierdzielę, a żebyś wiedział, kiedy zadzwonię kiedyś po policję, żebyś ty wiedział, jaki będę mieć frajdę, wiesz, jaką ja będę mieć frajdę. Dobra, wejdź stąd, wyjdź, człowieku, i chodź po prostu, wyjdź z tego konta i po prostu zostańmy się, normalnie się rozstańmy jak przyjaciele normalnie, dobra? Czy nie? Już zostaw to, stary, nie niszcz spawna, to nie ma sensu, stary, nie ma sensu niszczyć spawna, okej?
Się. Ja go naprawiam.
Nie, nie niszcz, nie niszcz. Co? Gdzie ty jesteś?
Ty brzydki, to go niszczę.
Dobra, zostaw to. Człowieku, zostaw to, dobra. Gdzie ty tutaj jesteś? Zostaw to, człowieku, nie rusz tutaj, dobra, zostaw to, zostaw, zostaw to. Nie możesz tego tykać, człowieku, gdzie ty tutaj jesteś?
Patrz, patrz, X Mateusz, gdzie ty jest?
Gdzie ty jesteś, X Mateusz? No, stary X Mateusz, psychofan, człowieku, zostaw to.
Taki X Mateusz. Patrz, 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 X Mateusz dzisiaj to zrobił i to niszczę.
Lol. Ej, zostaw to, zostaw to, zostaw to, zostaw to, bo to po to tutaj było, to jest stary ozdoba.
O, X Mateusz to dzisiaj postawił.
Co?
Mateusz to dzisiaj postawił, to niszczę.
Skąd wiesz, że X Mateusz to dzisiaj postawił? Zostaw to, stary.
Dobra.
Zostaw to najlepiej, to by było w sumie spoko. I dobra, weź się, stary, wyłącz, bo powiem, dobra, banuję cię, człowieku, banuję cię, dobra.
Czekaj, zamienię wodę na lawę.
Co zrobisz, stary? Nie, nawet nie dotykaj. I ban X Mateusz i ty 23. Jeżeli coś tylko tykniesz, stary, to od razu cię banuję. Gdzie tutaj jesteś? Gdzie ty jesteś? Halo? Mam nadzieję, że tutaj nic nie ten.
Ale.
Ej, halo, co tutaj Dobra, tyle lawy to w sumie to... Stary, zostaw to już, lawą się nie baw i zostaw to już, okej?
<laughs> Halo?
Wiesz, że cię banuję, nie? W tym momencie, wiesz, że cię w tym momencie banuję.
A już nie banujesz.
Ej, zostaw to! Ban X Mate... TPX Mateusz. No, no i co? No i co? Weź to już, stary, zostaw i cię banuję, stary, banuję cię.
Patrz.
Banuję cię. Zostaw to, człowieku! Nie niszcz na spawnie głównym. Dobra, banuję cię w tym momencie, dobra. Banuję cię, powód włam robak. Dobra, włam robak. O Boże, nie mogę cię zbanować! Kick X Mateusz i ty 23. Robak. Dobra, stary, już ciebie tutaj... Dobra, banuję cię tutaj i banuję, dobra, zbanowałem cię, stary, dobra, super, idę dzwonić do... Dobra, człowieku, wypadł stąd, po prostu nie chcę cię już nigdy, nigdy więcej widzieć na serwerze, tak?